Jest biało i pięknie, ale naprawdę jest trudno. Ten dzień będzie bardzo poważnym wyzwaniem dla kierowców i dla drogowych służb. W tej chwili sypie od Podlasia przez centralne regiony aż po Dolny Śląsk i będzie sypać dalej. W ciągu kilkunastu godzin ta biała warstwa w wielu regionach zwiększy się do dziesięciu do piętnastu centymetrów. W górach też będzie sypało. W Tatrach trzeci stopień zagrożenia lawinowego i tam bardzo silny wiatr. W górach może dochodzić do osiemdziesięciu, a w Sudetach nawet do stu kilometrów na godzinę. Ale w głębi kraju też wieje. Porywy mogą dochodzić do około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc wiatr będzie z pewnością obniżał odczuwalną temperaturę. Ważny jest też kierunek wiatru z północy, z północnego wschodu. Porywy, które na Bałtyku dochodzą do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, mogą powodować cofkę. Dużo tych zagrożeń, dużo niebezpieczeństw. Uważajmy na siebie. Najspokojniej w pierwszych godzinach na Pomorzu, bo tam opady jeszcze nie dotrą. Natomiast w drugiej części dnia bez opadów już tylko wzdłuż wybrzeża. Po południu zobaczmy, w wielu regionach nadal będzie sypać śnieg, najwięcej od centrum aż po zachodnie regiony, a co ważne, na wschodzie w tym kraju, w tym czasie deszcz będzie, śnieg będzie przechodził w deszcz ze śniegiem albo w sam deszcz. Uważajmy, bo tuż przy wschodniej granicy, przy temperaturze już lekko powyżej zera może się pojawiać marznący deszcz, więc będzie gołoleć, uważajmy, a najszybciej opady pozanikają na Podkarpaciu. I wieczorem ta strefa bez opadów od wschodu będzie coraz większa. Wiatr też straci siłę dopiero wieczorem. Na termometrach zobaczymy po południu od zera do trzech stopni, ale przy tym wietrze na pewno będzie nam dużo zimniej. Ciśnienie za to zacznie rosnąć. Wczesnym popołudniem na warszawskich barometrach zobaczymy tysiąc cztery hektopaskale. Dlatego wiatr będzie coraz słabszy. No to jeszcze zobaczmy, co przyniesie jutro. Jutro już zdecydowanie spokojniej, wiatr słaby, zdecydowanie mniej opadów, choć jeszcze będą się pojawiać na południu Polski, na Śląsku śnieg. Im dalej na Podkarpacie, tym częściej będzie się pojawiał sam deszcz, a na północy już i w centrum nie powinno padać. Za pół godziny zajrzymy do Państwa regionów. Zapraszam, do zobaczenia.